Cześć kochani, witam Was serdecznie w środę. Mamy dziś 8 października 2025 roku. Wibracyjnie to jest dziewiątka, a księżyc znajduje się w znaku byka od godziny 7:13. No wcześniej oczywiście będzie w znaku barana. Od 7:13 już przechodzi do byka. Dziewiątka, czyli czas zakończeń, czas porządków, sprzątania, odcinania tego, co nam już nie służy, rozdzielania też tego, co jest nam jeszcze potrzebne, od tego, co już po prostu się wypaliło, zakończyło i właściwie już kompletnie tego nie potrzebujemy. W dziewiątce ważny jest też kontakt z naturą, z przyrodą, więc zawsze w takim dniu warto, zresztą codziennie warto, ale szczególnie wtedy warto wyjść na spacer, gdzieś tam do lasu, do parku, posłuchać szumu drzew, ewentualnie gdzieś nad wodę, jeżeli mamy taką możliwość, czy to rzeka, czy jakiś strumień, i posłuchać właśnie szumu tej wody. Na pewno to ukoi nasze nerwy, gdzieś tam nas w pewien sposób uspokoi, wyciszy i naładuje taką dodatkową porcją energii i optymizmu. Jeżeli chodzi o ten księżyc w znaku byka, na pewno ta energia sprawia, że my przede wszystkim skupiamy się na sprawach materialnych, finansowych. To jest to, co nas interesuje, łącznie z jakąś taką wygodą, luksusem, elegancją, tak? To są te tematy, które nas motywują do tego, aby pracować, po to, aby właśnie pomnażać nasz majątek, aby utrzymać ewentualnie obecny nasz status posiadania. No i na pewno chcemy żyć wygodniej, spokojniej, no i właśnie tym luksusem się z każdej strony otaczać. A teraz, kochani, karty. U barana dzisiaj diabeł, więc uważaj, drogi baranku, żeby ta strona materialna właśnie gdzieś tam nie zawładnęła tobą, no w taki no, nazbyt mocny sposób, tak? Więc jest to takie uwiązanie właśnie w materii, w pieniądzach. Często też zdaje nam się, że nie mamy tych ograniczeń, a one jednak są i powodują, że my nie możemy tak naprawdę działać, tracimy niezależność. To jest też takie związanie wbrew naszej woli, albo czasem nawet jakieś takie obsesyjne myślenie o czymś, nawet związanym też choćby i z materią. To są oczywiście też wszelakie nałogi, uzależnienia, które też są rodzajem pułapki <clears throat> związania <clears throat> i też różne manipulacje. Więc uważajcie dzisiaj też na ludzi, którzy w jakiś sposób taki agresywny się wyrażają, czy działają, tak, jakieś awantury wszczynają i tak dalej, albo najzwyczajniej w świecie manipulują.
U byka, kochani, mamy królową mieczy, więc ty, drogi byku, dzisiaj będziesz miał bardzo dużą jasność umysłu, dostrzegasz wszystko we właściwych barwach, każdy szczegół dla ciebie jest po prostu jasny i oczywisty. Ty w rozmowach z innymi dzisiaj będziesz bardzo szczery, bardzo otwarty. Często oczywiście to jest taka prawda między oczy, królowa mieczy tak potrafi. No niestety gdzieś tam ten mieczyk przy okazji troszkę wbije i z tą swoją bezpośredniością i otwartością no bywa właśnie czy uszczypliwa, czy w jakiś tam sposób ta bezpośredniość jednak kogoś może troszeczkę, może nie aż zranić, ale może urazić. Więc na to, drogie byki, uważajcie. Wasz umysł, tak jak powiedziałam, na wysokim poziomie, więc bardzo szybko dzisiaj będziecie analizować obojętne, dowolną sytuację, czy coś, co się obok Was dzieje, czy słowa, które ktoś tam do Was wypowiada. Bardzo szybko rozumiecie też czyjeś motywy, intencje takie głębokie, często ukryte, nawet ktoś tego nie musi powiedzieć, a Wy to bardzo szybko niewypowiedziane słowa jakby jesteście w stanie usłyszeć, tak? Więc rozumiecie te ukryte intencje. No i co? Na pewno duże poczucie humoru też myślę, że będzie Wam dzisiaj towarzyszyć w tym wszystkim. No i bliźnięta. Bliźnięta mają dzisiaj kartę wisielca, więc tutaj tak, energii na pewno działania w tym nie ma. To jest raczej taki moment właśnie na zatrzymanie się, zawieszenie, odpuszczenie wszystkiego, szczególnie właśnie jakiejś aktywności, jakiegoś działania. Trochę takie odwrócenie też różnych sytuacji. Można na pewne rzeczy spojrzeć z innej perspektywy, z tego tak zwanego, z tej tak zwanej pozycji do góry nogami. No i pozwala to nam w pewien sposób tak i coś zrozumieć i łatwiej nam coś zaakceptować. Jest to taki czas też na to, żeby się właśnie zatrzymać, pomyśleć, albo po prostu być przez moment, tak? Nie dajemy się na pewno w tej karcie ponaglać. Mamy czas, mamy taki wewnętrzny spokój i czekamy być może na lepszy moment, może czekamy na to, żeby sytuacja się gdzieś tam w pewien sposób sama rozwiązała, a my jakby odpuszczamy kontrolę, akceptujemy to, co się dzieje, przestajemy się miotać, przestajemy szarpać. No i właśnie rezygnując jakby z tego, z tej aktywności, pozwalamy rzeczom się dziać i my na nie patrzymy właśnie z tej innej perspektywy. I to jest też na pewno jakaś zmiana, jakaś przemiana.
Kochani, rak ma dzisiaj rycerza pucharów, więc wasze podejście dzisiaj do świata, do ludzi <laughs> będzie takie, można powiedzieć, dość romantyczne. W pewien sposób też wrażliwe, bo to rycerz jest taki, no, można nawet powiedzieć, nadwrażliwy. Dużą wyobraźnię też dzisiaj pewnie będziecie mieć, ale może Wam towarzyszyć też taka zmienność, taka kapryśność, tak? Nie wiadomo, z której strony coś Was gdzieś tam zdenerwuje, co Was rozśmieszy, możecie też wybuchać bez powodu. No, nie macie takiej w sobie stabilności, tylko właśnie takie przeskoki z lewa na prawą, ze śmiechu do łez będzie bardzo blisko i tak dalej. Oczywiście rycerz potrafi pięknie mówić o uczuciach, tak, i jakby takie romantyczne gesty wykonywać, czy nawet jakieś takie melodramatyczne, powiedzmy, scenki tworzyć. Bywa zazdrosny również, więc może się dzisiaj w Was jakaś zazdrość uruchomić. No i na pewno ma bardzo aktywną wyobraźnię. No ale co do działania, to tutaj tego działania brakuje, tak? Czyli tutaj będą niesamowite opowieści, ale niestety nie poparte żadnym działaniem. Kochani, lew. Lew ma dzisiaj królową buław, więc tu mamy energię działania, energię też takiej wiary w siebie, we własne możliwości, przekonanie, że jesteśmy w stanie wszystko osiągnąć. Duża energia, dużo radości, takiej pewności siebie, optymizmu, takiego pozytywnego nastawienia do wszystkiego. Myślę, że też w stosunku do innych ludzi będziecie bardzo mili dzisiaj, drogie lwy, będziecie każdemu coś miłego w stanie właśnie powiedzieć. No i w pewien sposób gdzieś tam wokół Was panuje taka dobra energia i ludzie też lgną do królowej buław, więc będziecie dzisiaj właśnie ciepli, tacy entuzjastyczni. Inni to będą oczywiście zauważać. Radzicie sobie z każdą sytuacją z ogromną łatwością. No i pamiętajcie też o tym, to jest karta ognia, żeby nie dawać się prowokować, nie dawać się denerwować, bo może tak być, że takie sytuacje gdzieś tam obok się mogą zadziewać. Cesarzowa, kochani, dla panny, a więc karta kobiecej władzy, karta macierzyństwa, kobiecości. No więc z tej strony tutaj często to jest opieka nad dziećmi, to jest no oczywiście macierzyństwo w sensie rodzenia dzieci, tak oczywiście, czasem praca z dziećmi, ale też opieka, dbanie o innych, odżywianie, tak, dawanie tego życia i oczywiście pomysły, których cesarzowej nigdy nie brakuje. Pomysły, które potem można realizować i przekładać już w jakieś konkretne, namacalne efekty. Na pewno królowa chce korzystać z dobrodziejstw <laughs> materialnych, tak, z luksusu, z elegancji, takimi rzeczami, takimi wnętrzami lubi się otaczać, w takich wnętrzach przebywać może bardziej. No i to jest też takie doświadczanie właśnie wygody, luksusu, posiadanie więcej niż się potrzeba. To jest taki nadstan też, tak, naddatek, więc na pewno poczucie bycia bogatym. Kochani, waga. Waga ma ósemkę pucharów, więc możecie dzisiaj, drogie wagi, dojść do takiego punktu w waszym życiu. Może to jest takie wypalenie, może znużenie. No, znajdziecie się w tak beznadziejnej sytuacji, że będziecie za wszelką cenę chciały z tej sytuacji się po prostu wyplątać. Więc może być tak, że coś porzucicie, skończycie, odejdziecie od czegoś. Będziecie po prostu ruszać w jakąś drogę, w jakąś podróż, będziecie szukać jakiejś prawdy, odpowiedzi na pytania, będziecie starały się wyrwać z jakiegoś wyścigu szczurów. To też tak może tutaj w tej karcie oczywiście być. I często w tej karcie ruszamy w drogę, której nie znamy, nie wiemy, jaki będzie jej cel, ale najważniejsze jest, żeby z tego miejsca po prostu odejść, żeby się uwolnić, bo jesteście tu przygnieceni tymi sytuacjami, tymi okolicznościami, może tym miejscem właśnie, wypaleni, można też czasem wypalenie zawodowe przeżywać w tej karcie. Ruszamy do przodu, mamy po prostu czegoś serdecznie dość. Karta gwiazdy dla Skorpiona, więc tu z pewnością duża nadzieja. Marzenia mogą się tutaj oczywiście wasze spełniać i takie dobre myślenie o przyszłości, bo jest to światełko w tunelu. Odważamy się jak gdyby właśnie pozytywnie myśleć. Do tej pory może było trudno, było ciężko, ale teraz zaczyna się wszystko powolutku układać i to jest też karta wdzięczności, więc dziękujemy za wszystko to, co mamy, co posiadamy. I mamy coraz większe oczekiwania, bo w związku z tym, że już coś <laughs> mamy, no to oczekujemy, że przyjdzie do nas więcej, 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 ale to nie jest karta zachłanności. W tej karcie też się chętnie dzielimy, dajemy innym, Mamy otwarte serce też na potrzeby innych ludzi i też oczywiście hojnie obdarzamy tych, którzy nam coś dają, to my też w zamian za to, co otrzymujemy, jesteśmy bardzo hojni. Na pewno karta gwiazdy to również rozwój duchowy, skupienie właśnie na duchowości, odkrycie takiej też własnej wewnętrznej siły być może, no i odzyskanie motywacji. Często to jest też taki właśnie moment, kiedy rozumiemy, gdzie i po co właściwie powinniśmy iść dalej. Kochani, strzelec. Strzelec ma dzisiaj siódemkę pucharów, więc tu mamy takie dość energię, która można powiedzieć jest rozproszona. O tak, tego słowa mi brakowało, jest rozproszona, więc różne możliwości się tutaj mogą pojawiać, ale wy nie do końca jesteście w stanie skupić swoją uwagę na jednej z nich po to, aby właśnie zacząć coś działać, coś robić. Tylko bardziej jesteście właśnie w takim rozmarzeniu, w jakimś takim fantazjowaniu na różne tematy. Wyobraźnia no, zbyt duża, można powiedzieć, powoduje, że zaczynacie albo bujać w obłokach, albo właśnie no, jakieś tworzyć takie fantazje, które nie mają kompletnie żadnego odbicia w realnym życiu. No i niestety nie umiecie się ani skupić na jednym temacie, ani zaangażować w coś prawdziwie. No i no, z jednej strony poczucie, że mogę wszystko, mam wiele możliwości, a z drugiej strony brak tego wyboru, żeby cokolwiek wybrać, na czymkolwiek się skupić, no powoduje taki totalny chaos. Więc z jednej strony mam wiele możliwości, a z drugiej strony właściwie nie mam z tego nic. No i to jest też czasem karta przesytu, często też takiemu pozwalaniu sobie na to, żeby zmysły gdzieś tam nami kierowały i kompletnie tego nie kontrolujemy. Karta papieża, kochani, dla koziorożca, więc koziorożcu. Być może jakieś sprawy urzędowe będą dzisiaj dla Ciebie ważne do załatwienia, gdzieś tam trzeba będzie iść, może jakieś podania, może jakieś dokumenty składać, może też coś związanego ze szkołą, z edukacją, a też wszystko, co związane z jakąś grupą, tak? Z byciem częścią jakiejś grupy, gdzie są jakieś zasady, reguły, jakieś granice. No i w pewien sposób tutaj też sytuacja każe nam się do tego właśnie dostosować. Więc musimy podążać za tym, co ktoś nam pokazuje. Często też robić coś, czego na przykład inni od nas oczekują. Nie zawsze może w zgodzie z nami to jest, ale poświęcamy się właśnie dla tej, powiedzmy, jakiejś grupy, czy dla jakiegoś wspólnego celu.
Sąd ostateczny, kochani, dla wodnika. Więc tu mamy czas na podejmowanie ważnych decyzji. Być może najpierw trzeba by się było nad czymś głęboko zastanowić, zrobić sobie taki rachunek sumienia, szczerą ocenę, oddzielić to, co ważne, od tego, co nieistotne. No i po takiej właśnie krótkiej analizie, zastanowieniu się podjąć decyzję. Często jest to takie właśnie z gatunku ostatecznych, tak? Więc często coś kończymy zdecydowanie. Często rozpoczynamy coś nowego, wchodzimy w jakiś nowy etap życia, decydujemy się po prostu na jakąś taką totalną zmianę naszego życia czy świata wokół. Jest to też karta odrodzenia czy odnowienia czegoś, więc bywa tak, że jakiś temat jakby jest jeszcze raz przez nas brany pod uwagę, ale właśnie już troszkę na innych warunkach. Jest to również karta rachunku sumienia, przebaczenia, przebaczenia nie tylko innym, ale również sobie i też takiego odpokutowania za błędy, za grzechy, co powoduje właśnie zrzucenie tego ciężaru, który być może niesiemy, zrzucenie z własnych ramion. No i karta śmierci, kochani, dla rybek. Więc czas na zamknięcie jakiegoś etapu, jakiegoś rozdziału, na jakieś zakończenia, może na przemianę jakąś wewnętrzną czy transformację. Wiadomo, że jeżeli zamykamy jedne drzwi, to jakieś inne się przed nami otwierają i dobrze jest pozwolić na ten ruch, na tą przemianę, tak? Czyli doprowadzić coś do końca, zamknąć tę sprawę, zostawić za sobą, no i po prostu iść dalej, przejść czasem w nieznane, ale no właśnie przejść w coś nowego. Na pewno ważne jest, żeby się nie trzymać kurczowo przeszłości i żeby też nie trwać w jakimś takim zawieszeniu, w takiej nicości pomiędzy jednym etapem a drugim. Zazwyczaj dzieje się to wtedy, kiedy właśnie mocno tej przeszłości się trzymamy i absolutnie nie chcemy jej wypuścić z rąk. Możemy wtedy mieć takie poczucie, że właśnie grzęźniemy jak w jakimś bagnie i nie możemy się z tego wydostać. W karcie śmierci też czasem dzieją się rzeczy z gatunku nieuchronnych i też trzeba to zaakceptować, że takie sytuacje też w naszym życiu się zadziewają i nie mamy właściwie na to wielkiego wpływu. Pozostaje nam tylko to akceptować. Tyle, moi kochani. Cudownej środy i do usłyszenia już jutro.